Ty! W końcu bycie uczciwą osobą w tym kraju się opłaca.
Żartujesz? To przecież niemożliwe.
Możliwe, będę miał 50 tysięcy złotych mniej odsetek. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. Jeśli posiadasz kredyt hipoteczny, to z tego odcinka dowiesz się, jaką ciekawą opcję będziesz mieć od tego tygodnia na spore obniżenie sobie kosztów swojego kredytu hipotecznego. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. 19 stycznia wydarzyło się coś niespodziewanego, a mianowicie jeden z dużych komercyjnych banków wypuścił ofertę kredytową, która skierowana jest wyłącznie dla osób, które już posiadają kredyt hipoteczny. Chodzi o to, że jeśli przeniesiesz swój kredyt do nich, to otrzymasz lepsze warunki niż nowy kredytobiorca. Ale gdyby te warunki były średnie lub nawet dobre, to nie zawracałbym Ci tutaj głowy. Chodzi o to, że te warunki są bardzo dobre jak na obecny rynek kredytów hipotecznych. Później powiem, jakie to rodzi konsekwencje na całym rynku kredytów hipotecznych oraz w jak nietypowy sposób, nawet nie przenosząc do nich kredytu, możesz to wykorzystać, ale najpierw opowiem o tej ofercie. Jest to jedna oferta dla oprocentowania zmiennego i jedna dla okresowo stałego. Przy oprocentowaniu zmiennym jest to opcja bez prowizji za wzięcie kredytu, bez prowizji za wcześniejszą spłatę i to uwaga, już od pierwszego dnia spłaty oraz z marżą 1,5%. Marża, tak dla przypomnienia, tworzy razem z WIBOR-em oprocentowanie kredytu. I teraz wiem, że jeśli ktoś z Was brał kredyt hipoteczny przed 2013 rokiem, to może mieć jeszcze niższą marżę. I dla takich osób nie warto takiej zmiany dokonywać. Ale już po 2013 roku te marże zaczęły być wyższe, a w szczególności jeśli podczas brania kredytu nie posiadało się 20% wkładu własnego. A teraz poprzez spadek kwoty kredytu oraz wzrost cen nieruchomości już taki wkład własny możesz mieć. Natomiast z minusów oferty jest to, że jest wymóg skorzystania przez pierwsze 3 lata z ubezpieczenia na życie. Więc jeśli masz obecnie marżę 1,6%, to faktycznie taka zmiana może Ci się nie do końca opłacać. Ale jeśli masz marżę 1,8% lub więcej, to z dużym prawdopodobieństwem będzie to dla Ciebie opłacalne. A już z pewnością takiej zmiany warto dokonać, jeśli w Twoim kredycie nie ma prowizji za wcześniejszą spłatę.
Za moment powiem o tej drugiej ofercie, ale jeśli chcesz być na bieżąco z takimi informacjami, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. A zatem druga oferta jest z oprocentowaniem okresowo stałym na poziomie na moment kręcenia tego filmu 5,68%. Więc też jest to bardzo dobra oferta. Czy wybrać oprocentowanie zmienne, czy okresowo stałe, to już nagrałem film na tym kanale wcześniej i znajdziesz go o właśnie tutaj, jak również na dole w opisie tego filmu. Przejdźmy teraz do obliczenia, ile możesz zyskać na takiej zmianie. Załóżmy dwa przykłady, że masz marżę 2% lub też 2,5% i policzymy, ile to zmieni przy Twoim kredycie hipotecznym. Zakładam tutaj bardzo optymistycznie, że obecnie poza ratą nie masz żadnych kosztów okołokredytowych z wyjątkiem ubezpieczenia nieruchomości, które poza zakupem działki jest obowiązkowe w każdym banku. Jeśli masz marżę 2%, to nowe oprocentowanie jest niższe o 0,5 punktu procentowego, a to przy na przykład 400 tysięcy złotych kwoty pozostałej do spłaty daje tylko w pierwszym roku 2000 złotych oszczędności na odsetkach. W kolejnych latach te różnice powoli spadają, ponieważ zmniejsza się kwota kredytu. Z kolei przy marży 2,5% na Twoim obecnym kredycie jest to drugie tyle, czyli 4000 zł w pierwszym roku. Ale jest jeszcze coś. Jeśli tymi środkami, które zaoszczędzisz na niższej racie, będziesz ten przeniesiony kredyt hipoteczny nadpłacać, a przypomnę, że można to robić bez żadnych opłat, to Twoje odsetki będą jeszcze niższe. Tutaj masz tabelę, ile zaoszczędzisz od każdego 1000 złotych posiadanego obecnie kredytu. I to już po odjęciu kosztów zmiany banku w postaci wykonania nowego operatu szacunkowego oraz zmian w księgach wieczystych, a także kosztów tego ubezpieczenia na życie w nowym kredycie hipotecznym. Zatem wystarczy, że przemnożysz podaną tutaj kwotę przez ilość tysięcy, która pozostała Ci do spłaty. Powiedzmy dla przykładu, że masz jeszcze 297 tysięcy złotych i masz jeszcze 25 lat do końca spłaty kredytu, a Twoja obecna marża wynosi 2%. Więc mnożysz to, co widzisz na przecięciu pomarańczowych pól w tabeli, czyli to, co zaznaczyłem żółtym kolorem przez 297, bo tyle masz tysięcy do oddania.
Wychodzi nam to, co widzisz na niebiesko, czyli niemal 50 tysięcy złotych oszczędności na odsetkach. Teraz koniecznie zatrzymaj ten film, weź do ręki komórkę czy kalkulator i przelicz sobie, ile zyskasz w Twoim konkretnym przypadku. Powyższe obliczenia były dla WIBOR-u 4%, ale jeśli będzie on nawet 2%, to będzie to tylko nieco mniej. A teraz pomyśl, ile miesięcy musisz chodzić do pracy, żeby taką kwotę zarobić. Czy jeśli nagle bank powiedziałby Ci, że masz mu oddać na przykład wyliczone przed momentem 50 tysięcy złotych więcej, to czy też byś machnął, czy też machnęła na to ręką? Stąd osobiście uważam, że jeśli ta różnica wyjdzie Ci znacząca, to warto takiej zmiany dokonać. A jeśli uważasz, że w takiej sytuacji warto skorzystać z naszych usług, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działam już na terenie całego kraju. Ale możesz to jeszcze inaczej wykorzystać. Na przykład poinformować swój bank, że rozważasz taką zmianę i czy mogą zaproponować Ci lepsze warunki. Tutaj jednak chcę Cię zmartwić, ponieważ najprawdopodobniej spotkasz się niestety z odmową. Ciekawe jest również to, że taka oferta otwiera na rynku kredytów hipotecznych, można powiedzieć, nowe drzwi. Bo jak jeden bank tak zrobił, to dlaczego za chwilę mogą nie pójść za tym inne banki, o ile już tego nie zrobiły, jak oglądasz ten film? Jeśli tak będzie, to tym bardziej warto wiedzieć, że są takie opcje i w odpowiednim momencie się na taką zmianę zdecydować. Być może teraz zapytasz, dlaczego akurat bankowi się taka oferta opłaca? A wynika to z tego, że w takiej sytuacji bank ma sprawdzonego klienta. Bank widzi, że ktoś ma kredyt hipoteczny powiedzmy 5 lat i terminowo go spłaca. No więc dla banku taki terminowy klient jest wręcz idealny, bo nie ma z nim problemów, a zysk jest. Zatem są niższe koszty obsługi takiego klienta, stąd można dać mu lepszą ofertę. Zatem jeśli jesteś właśnie taką uczciwą osobą, to teraz możesz przenieść się do takiej, nazwijmy ją grupą premium i w ten sposób zaoszczędzić naprawdę wiele tysięcy złotych. I to jeszcze, jeśli tylko chcesz, to my jako firma Ci w tym pomożemy. Muszę tutaj jeszcze dodać, że jeśli właśnie w tym banku masz swój kredyt hipoteczny, który ma taką ofertę, to nie możesz dokonać zmiany w obrębie banku.
Ale jak wspomniałem, być może inne banki też pójdą w ślady za tym bankiem i wtedy taka opcja będzie już dla Ciebie dostępna. Podobnie sprawa wygląda, jak chcesz zmniejszyć oprocentowanie okresowo stałe, bo jak masz je obecnie na poziomie powyżej 6% rocznie, to taka zmiana też przyniesie Ci spore korzyści. Pozostaje mi zatem jeszcze raz zaprosić Cię do współpracy oraz dziękuję za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.